Masz rację, to jest lepsze.
Jest okej?
Zastanawiasz się czasem, jakby wyglądało nasze życie, gdybyś nadal tu była?
Wiesz, przyjaźń to coś więcej niż obecność za życia. To ślady, które ktoś zostawia w tobie na zawsze. Ja się przenoszę w twoje sny, w stare piosenki, w te rzeczy, które znałyśmy tylko my. Wspomnienia nie zastąpią człowieka, ale uczą cię, jak kochać, jak pamiętać i jak iść dalej. Nawet jeśli boli i nawet jeśli to już tylko echo.
Tu jesteś. Wszędzie cię szukałam. Idziemy?